No i witajcie w kolejnym dniu budowy mojego wiedźmińskiego siedliszcza, czyli Kaer Morhen z gry Wiedźmin 3. No i słuchajcie, od ostatniego filmu zacząłem budować tę wieżę, co jest tam w tle, która już pewnie tam była pokazywana ostatnio. No i do tego dzięki pomocy panu Świeckiemu dokupiłem sobie elementy właśnie pod budowę tej wieży między innymi, która będzie się zwała po prostu wieżą pana Świeckiego. No i cóż, na początek no to kupiłem te takie płaskie klocuszki, deski, takie powiedzmy 1x6 właśnie na budowę tej wieży tam. Paczki chyba po 16 sztuk, więc raczej powinno mi starczyć na razie na skończenie przynajmniej kawałka tej wieży jednej. Kilka takich elementów, bo one są po prostu teraz moim must have w kwestii budowania tego mocka, właśnie żeby robić te takie łuki w tej wieży, takie właśnie jak są tutaj na przykład. To jest strasznie, powiedzmy, trochę pracochłonne, no bo trzeba mieć mnóstwo tych elementów, a też ciężko mi je kupić gdzieś w jakiejś takiej fajnej, dużej ilości, więc no kupuję na razie tyle, ile się da. Kupiłem chyba teraz tylko trzy takie saszetki tych 1x2 oraz dwie takie 1x1 też się na pewno przydadzą. Kupiłem 4 worki takich zwykłych skosików, bo muszę też skończyć oczywiście podstawkę tej części mocka, więc 4 takie worki skosików się przydadzą. Oczywiście to takie klocuszki z tym takim dzyndzlem też pod tę wieżę. Też mi jest je trudno gdzieś kupić w dużej ilości, jak właśnie te skosiki takie szare. Nie wiem czemu, szczerze mówiąc, bo myślałem, że jest to dość taki powszechny element, a jednak w dużej ilości za dość tanią cenę jest trudno mi je kupić gdzieś w jakimś sklepie na Allegro. Na Bricklinku nawet nie patrzę, bo nie chcę mi się płacić za te przesyłki tam w tym Bricklinku, że wolę sobie kupić gdzieś na Allegro i mieć tego smarta darmowego. Więc no cóż, no na razie jest tyle tych elementów, zobaczymy, na ile mi starczy. Patrząc na to, że na taką wieżę idzie ich strasznie, strasznie mnóstwo, no to powątpiewam, że coś dużego za pomocą tego zbuduję. Kupiłem, jak widzicie, sporo, a to tylko dlatego, bo one są całkiem fajne do budowania takich właśnie jakichś wystających elementów, jakichś takich skałek powiedzmy. Jak widzicie, tutaj jest takich kilka elementów umieszczonych w różnych kolorach. No to dość fajnie wygląda, szczerze mówiąc, no bo macie ten taki dzyndzel wystający, ten taki element Lego z tym napisem. No ja lubię to takie w takich właśnie budowlach, zwłaszcza że to jest takie Kaer Morhen, wiecie, zniszczony stary zamek. Takie elementy jak najbardziej im się przydadzą, też dość tanio one kosztowały w takiej dużej ilości. No i też, żeby nie dawać na nich tych groszków szarych, no to dokupiłem sobie też oczywiście takie zwykłe klocki 1x1, zwykła taka kropeczka kwadratowa. Też właśnie między innymi po to, żeby po prostu przyczepiać na te klocki, żeby nie było właśnie tych groszków, żeby właśnie nie było coś takiego, jak jest tutaj, że jest takie bardziej, o, bo tutaj tu jest o wiele lepiej pokazane, o co mi chodzi, że jest właśnie taki klocek wystający oraz właśnie ta kropeczka. Ja chyba będę jednak wolał, żeby była po prostu w większości miejsc zwykła taka właśnie kwadratowa zapełniacz, taki kwadratowy zapełniacz, żeby tej kropki właśnie nie było. Chociaż ta kropka też fajnie wygląda, bo jak widzicie, tutaj jest właśnie na tej bramie jest mnóstwo takich kropek. To też fajnie wygląda, ale jednak, wiecie, co dużo to niezdrowo, więc też kupiłem te kropki.
Kilkanaście takich zwykłych klocków, powiedzmy takich balisad, one są też spoko właśnie pod te takie mury. No jak widzicie, wszystko po prostu kupuję pod ten mur, pod budowanie takiego zniszczonego zamku, więc to też spoko. Też nie było to drogie te elementy, więc na pewno sobie jeszcze je dokupię w późniejszym czasie, będę jeszcze kupował jakieś inne zamówienie. No bo te elementy są dość tanie, w dużej ilości, a to też fajnie wygląda, więc jak najbardziej na plus. Kupiłem takie 1 na 2 zwykłe płytki, bo mam ich strasznie, strasznie mało w swojej kolekcji ogólnie, więc po prostu kupiłem, na pewno się przydadzą. I też kupiłem takie dwa rzędziki tych takich klocków, które zadebiutowały w serii Władca Pierścieni w Helmowym Mierze, o ile pamiętam. No to jest to dość fajny element, taki zwykły, powiedzmy, łuk kwadratowy bardziej. No i ja go wykorzystam po prostu do zbudowania drugiej części bramy kaermorhen, no bo tu jest pierwsze wejście do kaermorhen, no a drugie będzie tam za tą wieżą, więc na pewno takie elementy się przydadzą, a też były dość tanie. No i też zamówiłem sobie figurkę z Harry'ego Pottera dodatkowo, jest to Minister Magii. No dla mnie figurka fajna, chociaż ta główka to jest główka już Gandalfa, to jest główka też tego śmierciożercy z Harry'ego Pottera kolejne, no i tego właśnie Ministra Magii. Więc no Lego po prostu tą główkę strasznie wykorzystuje. Też co ciekawe, właśnie ta główka pojawia się w dwóch figurkach w uniwersum Harry'ego Pottera, tak powiedzmy tym legowym. Więc dla mnie jest to dość słabe, że mamy dwie główki u dwóch różnych postaci. <laughs> To jest po prostu aż śmieszne. No ale Lego wykorzystuje poprzednie główki, tak właśnie jak w przypadku tej figurki Ministra Magii, to ta główka potem poszła do tego najnowszego Gandalfa z Rivendell. Też widziałem, że nowa figurka Padme w tej kanonierce, o której tam pisałem na karcie społeczności. Tam możecie koniecznie zaglądać, bo tam też piszę właśnie o jakichś różnych rzeczach. Też właśnie wspominam o tym, że niedługo będzie budowa kaermorhen oraz recenzja figurki z Black Series. No to tam też dałem właśnie informację o tej nowej kanonierce. Może też nagram film o tej kanonierce, szczerze mówiąc, jakiś tam szorcika wrzucę. No ale wracając, no to właśnie ta główka Padme tam ma też jakąś taką główkę, którą już mam w swojej kolekcji, z jakiejś innej figurki, więc ta Padme też nie będzie miała jakiejś chyba unikatowej główki póki co, tak mi się na razie wydaje. Też zamówiłem taki kolejny melonik, ten taki kapelusik jak tego właśnie ministra magii Knota, pod figurki z Harry'ego Pottera, bo ostatnio buduję trochę takich figurek customowych, jakichś tam randomowych aurorów. Tu na przykład jakaś taka randomowa figurka, powiedzmy jakiegoś aurora, albo może śmierciożercy w postaci swojej, powiedzmy, normalnej. No jest to torsik od starej figurki Lucjusza Malfoya, zwykłe czarne nóżki, jakaś tam główka oraz właśnie ten melonik. No i ja takich meloników muszę na pewno kupić sporo, bo mam właśnie też sporo takich torsików, powiedzmy takich garniturów itp., więc to się na pewno do Harry'ego Pottera przyda. No bo teraz, tak jak powiedziałem, robię z taką małą armię jakichś tam aurorów, jakichś czarodziejów po prostu z Harry'ego Pottera oraz śmierciożerców. Więc myślę, że jakiś materiał takiej, powiedzmy, armii z Harry'ego Pottera też się na pewno na moim kanale pojawi wkrótce. Pomocą tych elementów teraz coś zbuduję w tym kaermorhen. Oczywiście chodzi mi o tę wieżę. Na pewno chcę, żeby te przerwy, które są tam widoczne, były już zalepione tymi skosikami szarymi. No i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No i coś nieco zbudowałem z tych elementów. Jak widzicie, udało mi się zapełnić całą tę wieżę, przynajmniej te dwie części tej wieży, takie dwa murki powiedzmy.
tymi skosikami. No i całkiem fajnie to wygląda, szczerze mówiąc. Bardzo mi się podoba takie właśnie połączenie tych skosików, które robią taki oktagon. I teraz tak, tutaj musiałem połączyć po prostu te dwie wieżyczki, czy też te dwa mury tym takim, jakby takim zawiasem płaskim. Trochę dość słabo to wygląda, bo jest taka dziura, ale jednak w grze tam ta wieża miała takie coś, jakiś taki, nie wiem, murek wystający trochę z tej wieży. I też już myślę, że od tego właśnie momentu, gdzie są te zawiasy płaskie, to powinienem zacząć już budować tę wieżę taką zniszczoną, bo ta pierwsza wieża przy tej bramie, ona była taka właśnie zniszczona, więc myślę, że ta cała część, którą tu widzicie, będzie na pewno mniejsza, no i będzie po prostu już taka zniszczona. I teraz po prostu muszę zacząć budować dalszą część tej wieży, no ale raczej już nie mam elementów, żeby zbudować właśnie z tymi skosikami. No muszę gdzieś te skosiki dokupić po prostu w setkach <laughs> albo i w tysiącach najlepiej, patrząc na to, że chcę kaermorhen zbudować całe. Więc na razie całkiem spokojnie tak to wygląda według mnie, więc tak jak mówię, teraz muszę po prostu zniszczyć sobie to, jakoś tam to ładniej zbudować, ale to dopiero jak się przyjrzę w grze, jak to wygląda tam na swobodnej kamerze, muszę sobie porobić trochę ujęć tym kaermorhen. Też w ogóle swoją drogą znalazłem taką tajemniczą skrzynkę w kaermorhen w grze, o której nie widziałem. Jest taka zielona, zarośnięta i ona nie jest wcale w wieży, jak ktoś by mógł pomyśleć, ale jest tam gdzieś niedaleko, więc na pewno jej może użyję w tym mocku jako ten easter egg też jak z gry. No i cóż, tutaj na pewno trzeba to zabudować tymi właśnie skosami, które Wam pokazywałem, ale myślę, że to już będzie w kolejnym odcinku na razie. Możecie zobaczyć, jak to wygląda pod spodem, są po prostu takie fundamenty z różnych kolorowych klocków, które tam nazbierałem, więc wcale mi ich nie żal, mogą tam być spokojnie już zostać na <laughs> wieki wieków. Sam ten mur tutaj też muszę jakoś przebudować, bo on jest taki, powiedzmy, troszeczkę zbyt prosty. Też wydaje mi się, że za bardzo stosuję te ciemnopiaskowe kolory w tym murze. Na pewno też tutaj muszę te ciemnopiaskowe usunąć. Ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. I też muszę dokupić te dzyndzle takie, <laughs> jeden z tym dzyndzlem takim, żeby zrobić właśnie coś takiego, jak jest tutaj, czyli takie jakby powiedzmy, nie wiem, filary pod ten już całą tą taką, nie wiem, taki dach, czy też podłogę tej wieży. No bo tam było tak w grze, tak samo przy tym murze, więc no muszę po prostu kupić takie elementy jeszcze, ale tak jak mówiłem wam na początku filmu, dość ciężko jest takie elementy kupić w większej ilości niestety. No więc na razie buduję z tego, co mam. No i też się zastanawiam w sumie, jak budować teraz tego moca dalej. Mianowicie, czy iść z tym mocem w prawo, czyli zacząć budować już tę część muru z kolejną tam wieżą boczną, z jakimś takim terenem zielonym, czy może właśnie iść już w stronę tam bardziej za tą bramą, czyli mógłbym zacząć budować te bramy z drugiej strony, czyli to wejście drugie tutaj takie, oraz też może jakieś fundamenty pod tą drugą wieżę. No ale szczerze mówiąc, no nie wiem, no na pewno to byłoby sporo elementów teraz, taka dalsza konstrukcja tej, powiedzmy, głównej bramy, załóżmy, że to wszystko tutaj jest, to jest po prostu brama. No ale szczerze mówiąc, ten mocek by jakoś tak fajnie wyglądał, by był już taki bardziej potężny niż na razie jest po prostu na jednej płytce i no jest to po prostu taki zwykły zameczek, jakiś taki prosty mur z taką bramą, no nie jest to coś może mega fajnego. Wydaje mi się, że dopóki nie dokupię właśnie tych takich elementów, tych skosików, takich serków oraz takich klocków z jednym dzyndzlem tylko, no to chyba nie ma co iść tam tą stronę, no bo i tak nie zbuduję zbytnio tej wieży ani niczego.
No to chyba trzeba iść po prostu w prawo albo skupić się na skończeniu najpierw tej wieży. Ale tak jak wam mówiłem, no naprawdę podoba mi się, jak wygląda ta wieża. Fajnie jest właśnie to zrobione z tymi takimi serkami. No mi się to po prostu podoba i myślę, że ten mocek może być naprawdę, naprawdę całkiem przyjemny. No także myślę, że z takim filmem, powiedzmy takim update'owym, że pokazałem wam po prostu takie elementy, dokupiłem sobie i jak to chcę, żeby to wyglądało w przyszłości, no to będzie na razie chyba tyle. Także myślę, że kolejny odcinek nie wiem kiedy będzie, bo te odcinki pojawiają się <laughs> raz w miesiącu, szczerze mówiąc, albo nawet i rzadziej, ale teraz mam sporo elementów, więc może coś po prostu to pobuduję, może zacznę właśnie tę wieżę tutaj robić, taką basztę powiedzmy narożną tutaj, żeby ona już była po prostu skończona, bo na razie są po prostu te murki ułożone oraz jest taka dziura tutaj, więc fajnie byłoby to w końcu zabudować i jakoś zrobić tak, żeby już to było tak finalnym efektem. No i pewnie może albo zacznę budować coś tutaj w środku, tam po prostu tego terenu, albo pójdę już w prawo na drugiej płytce, zacznę to ze sobą łączyć, albo zacznę budować bramę, no jeszcze nie wiem, ale koniecznie piszcie w komentarzach, co byście bardziej woleli zobaczyć. No i myślę, że w kolejnym odcinku już zobaczycie całą tę wieżę już tutaj skończoną, czyli tak jakby ona już była finalnie do końca tego mocka. Ona też jest tutaj już troszeczkę za wysoka, tak mi się wydaje, że o 4 albo nawet o 5 tych klocków jest troszeczkę za wysoka, więc na pewno będę się ją trochę zniszczyć, więc trochę klocków mi też jeszcze przybędzie. No ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Na razie to wygląda tak, mi się mega podoba właśnie to takie zwieńczenie tych serków. No fajnie to wygląda, szczerze mówiąc. No i cóż, a widzimy się chyba w kolejnym odcinku z budowy Kaer Morhen. No i też wpadajcie na mojego Instagrama oraz Discorda, linki macie na dole pod filmem. Komentarze są do waszej dyspozycji oraz oczywiście wpadajcie na zakładkę społeczność, bo tam też coś tam wrzucam od czasu do czasu, jak ktoś na Discorda nie chce wejść, no to też wrzucam tam na tą kartę społeczności właśnie jakieś przecieki zestawów czy coś. Także polecam to obserwować, no i widzimy się w kolejnej bitwie budowania Kaer Morhen.